Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage 1.6 turbo, benzyna 150 koni z manualną skrzynią biegów, wersja M z pakietem Smart w kolorze Black Pearl. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller, powraca w odświeżonej wersji. Tu akurat podstawowa wersja wyposażenia w podstawowym napędzie. Czyli 1.6 turbo, benzyna 150 koni, wersja M z pakietem Smart w kolorze Black Pearl. Cena wyjściowa oczywiście 141 700 zł brutto. W tym jest dopłata do pakietu Smart i dopłata do lakieru metalizowanego. Delikatnie przeprojektowany tył, może bardziej przeprojektowane światła. Nowy wzór felg. Tu akurat koła felgi 17 cali. Nowy kluczyk. No i mocno zmieniony przód. Jeśli chodzi o wyposażenie, to oczywiście już od wersji podstawowej reflektory full LED, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód, tył, kluczyk zbliżeniowy, podświetlane klamki, oczywiście nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, kamera cofania, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami. Więc faktycznie tego wyposażenia już od wersji podstawowej jest dużo. Wykończenie wersji podstawowej, niestety twardo, pełna elektryka, składanie lusterek, nowe zegary w wersji podstawowej, nowa nawigacja CCNC, nowa kierownica, tapicerka materiałowa, fotel kierowcy z manualną regulacją wysokości, podgrzewany. Podgrzewana jest również kierownica. To za chwilę. Drążek zmiany biegów. Dwa uchwyty na kubek, schowek, podłokietnik. Tutaj gniazdo zapalniczki w środku, podłokietnik przesuwany.
Trochę szkoda, że te szyby z tyłu nie są przyciemnione, zwłaszcza w czarnym. Ale powiedzmy, że można to zmienić niewielkim kosztem. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia dzielona na trzy części, po środku podłokietnik albo opcja złożenia właśnie tak, żeby uzyskać tunel. Nawiew dla pasażerów z tyłu, USB-C razy 2 do ładowania urządzeń przenośnych. Dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Kamera, roleta. Fajnie, bo tu mamy szynę do tej rolety. Składanie oparć. Składanie oparć. Tutaj do złożenia środkowej części. Koło dojazdowe. I oczywiście podłoga jest dwupoziomowa. Te plastiki tutaj matowe. Jeszcze raz tylna kanapa. Szybki rzut na deskę. I fotel pasażera. Niestety bez regulacji góra-dół, ale jest za to podgrzewany. Deska miękka, tutaj wyłączanie poduszki czołowej. Co powiecie na nową stylistykę Kia Sportage? Nowe zegary, nowa grafika zegarów. Kolor można zmienić manualnie albo może się zmieniać wraz z trybem jazdy. Tryby jazdy zmieniamy tutaj, Drive Mode. Drugi poziom asystenta pasa ruchu, tempomat, komputer pokładowy.
Przez przytrzymanie tego przycisku tutaj wyciszamy inteligentny ogranicznik prędkości. To dobra informacja. Komputer pokładowy, kompas. Fajne. Kamera. Informacja z czujników. Tutaj dynamiczne linie, które nam projektują, jak samochód pojedzie przy wyprostowanych kołach, jak pojedzie przy skręconych. Tutaj również mamy informacje z czujników na zegarach. Dwufunkcyjny panel albo multimedia. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, dwa poziomy i podgrzewany fotel pasażera. USB-C pod multimedia, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. W tej chwili przełączanie między ładowaniem a multimediami, USB-C do ładowania urządzeń stricte. Start, stop, wyłączenie auto hold, włączenie kamery, wyłączenie, włączenie, wyłączenie czujników, asystent zjazdu z górki. Lusterko fotochromatyczne, system e-call, sufit szary, nawigacja z dostępem do internetu, chociaż informacje o natężeniu ruchu pojawią się tutaj po aktywacji Kia Connect. To jeszcze nie aktywowałem. Radio, telefon, czyli ta podstawowa łączność, zestaw głośno mówiący, po prostu strumieniowanie muzyki po Bluetoothie, CarPlay, Android Auto bezprzewodowe, YouTube, rozrywka, gry, chociaż jeszcze się tym nie bawiłem, ustawienia, czyli setup. No ale jeśli chodzi o te ustawienia, to obiecuję nagrać kolejny film niebawem. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. No i oczywiście do zobaczenia przy następnym filmie. A osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu 58 552 36 36. Zapraszam.
Kia, movement that inspires.